Miałem dzisiaj traumatyczne przeżycie związane z moim portfelem. Mianowicie zginął mi portfel w domu. Coś nieprawdopodobnego, ale na szczęście już się znalazł. Pal licho z portfelem, ale miałem tam kartę kierowcy, bez której nie mógłbym jechać nigdzie. I prawo jazdy, bez którego już jeździłem nieraz poza granicy, także pojechałbym, no ale bez karty niestety nie ruszę samochodem. Ale chwała Bogu, córka wiedziała, gdzie się znajduje mój portfel, bo ja to naprawdę nie wiem, jak tam się mógł znaleźć. Piękna sprawa, maj, słoneczko, nie trzeba chodzić w kurtkach ani czapkach, elegancko jest. Ewa tam poszła po co? Po co ona tam znowu poszła? Igorku, po co mama tam poszła znowu?
Po pompki z tofi z wiśnią, bo ty lubisz pompki z wiśnią. A ja z tofi.
Tak, a ty? A ty Stofi, tak jest. Ewa, a po co ci ten kokos tutaj?
Jaki kokos?
To co to jest? Ananas to jest.
To jest ananas.
No to ja myślałem, że to jest... A to po co ci ten ananas?
Do jedzenia, bo lubimy bardzo. A ty nie lubisz?
Lubimy?
No.
Ja lubię, ale w tym. Wiesz gdzie?
My lubimy bardzo.
Ja lubię, ale w...
W syropie.
Właśnie, w syropie. Biedronka to nie jest dobry sklep, ale
Ale przychodzę tam...
mają produkty, które mi odpowiadają. Część produktów, nie wszystkie oczywiście.
W ogóle masz bardzo dziwne zamiłowanie.
No mam, ja muszę tak, muszę i do Lidla, i do Biedronki, i do jeszcze jednego sklepu, także mam tych sklepów ulubionych parę. Ale nogi, ja Słuchaj, to bierz już tą sukienkę, ja?
Ojej, już nie popędzaj mnie, bo nie kupię zaraz nic.
Paski, będziesz akurat wyglądać jak pani z tego, z Oświęcimia, jo?
Paski, paski.
O, patrz, będziesz tak wyglądać jak ta pani, czy lepiej?
<laughs> Lepiej, no proszę cię.
No to bierz!
To jest pani, myślisz, że ja tak słabo wyglądam? O, patrz, dla Doni jeszcze jest. Dla mamy i córki, takie same.
O, widzisz, dla Doni możesz kupić i będziecie tak samo chodzić.
A ona by, mamo, w życiu nie ubiorę tak.
Jo?
No może tak powiedzieć, dlatego jej nic nie kupuję.
No dobrze.
Bo jej się nic nie podoba.
Tyle kupuje ta Ewa, że szkoda gadać.
Co?
O, ale paruje.
Tu mamy, co mamy? Wątróbkę.
Wątróbkę drobiową.
Wątróbka drobiowa z cebulką. Bardzo będzie niedobra, ale zdrowa, nie? <laughs> No dobrze.
Pyszna będzie, a nie niedobra.
Pycha. Wątróbka, kasza, cebulka, jakiś tam sosik z tej wątróbki, no i ogórki. Tutaj są kiszone do tego. Bardzo dobre. Gdzie byłeś, powiedz? Powiedz tu, gdzie byłeś.
Na placu zabaw.
Fajnie było?
Tak.
No to jedziemy do domku. Co robisz?
Śpię.
Dobrze. To jest wiatraczek do
Zupełnie do wiadrowania.
wiatrowania. Ale do czego to jest?
Nie wiem, zupełnie do niczego chyba. Myślałam, że to są szczoteczki.
Nie, tu masz, zobacz, jakieś kamyczki czy coś w tym.
Poczekaj, rzućmy okiem. Tutaj nie widać nic. Tu jest Batman. On nie działa, ten Batman.
Gówno jakieś tam, zostaw to.
No to wiem.
Szkoda gadać tam. Super wygląda mnie. Piękne okulary. Można by sobie je wziąć. Ewa, zobacz.
To weź sobie. Ja wezmę sobie masażer do stóp.
Byłem w Maku i dostałem taki kupon. Nasze kupony to są, to jest ich tu chyba ile? 26 kuponów jest. Można zaoszczędzić podobno 194 zł, jeżeli się wszystko zje, ale postanowiłem, nie wykorzystam tego, bo postanowiłem nie chodzić już do Maka ze względu na to, że dowiedziałem się, że to wszystko jest niezdrowe bardzo. Więc skoro jest niezdrowe, to trzeba tam przestać chodzić.
No ale tam co z tego, że jest niezdrowe, jak jest dość, nie da się ukryć, dobre żarcie. Znaczy dobre, smaczne. Ale wszystko co niezdrowe to smaczne, dlatego ja już tam nie będę raczej chodził. Chyba że coś się zmieni.